Panie i panowie, nowy C E O Chmurowisko. Dzień dobry. Dzień dobry, witam ze słonecznej Kalifornii.
Nie słyszysz ich, ale na transkrypcie je wyłapiesz.
Słuchamy.
A, nagrywacie już?
Co tam dobrego?
Nagrywamy.
Cześć, każdy dzień w Akademii jest niespodzianką. Dzień dobry, pani dyrektor. Cześć, Mikołaj. Pokaż, co masz na tapecie. W ogóle pokaż, musisz to pokazać. Get shit done. I proszę Państwa, najlepszy dzień w moim życiu, czyli odwiedza mnie Grzegorz. E, właśnie rozmawialiśmy teraz z zespołem, że Grzegorz jako pierwszy w ogóle zaufał temu, żeby dołączyć do mnie. I jeszcze pamiętam, siedzieliśmy wtedy w Starbucksie i Grzegorz, chyba nawet to jest na którymś vlogu. I Grzegorz mi, o ja nie pracuję ze wszystkimi, ja, o ja muszę coś pokazać. No i kurczę, te, te, i, i, i się rozwijamy.
I pokazał. <laughs> Pokazał.
A dopiero mamy chyba dwa i pół roku współpracy albo trzy, coś takiego.
Tak jest. Tak.
Dzisiaj będziemy rozmawiać z Grzegorzem o kupowaniu spółek. I też temat budowania firmy i kupowania spółek wróci za chwileczkę do tego vloga, tylko najpierw tutaj musimy porozmawiać z Grzegorzem. Dobrze, więc był u mnie właśnie Grzegorz e, i rozmawialiśmy dzisiaj z Grzegorzem, jak tutaj dobrze e, przeprowadzić zakup udziałów w czterech firmach. Rozmawiamy w tej chwili z czterema firmami, żeby w jakiś sposób nabyć udziały albo nawet całą firmę. I to jest bardzo ciekawy temat, który właśnie dzisiaj chciałbym poruszyć, że tak naprawdę my często e, opuszczając na przykład etat albo startując nowym przedsięwzięciem, zapominamy o jednej bardzo istotnej rzeczy w aspekcie budowania firmy. I to jest dlaczego my na przykład tak chętnie chcemy kupować działające firmy, a dlaczego startowanie tematów nie jest dla nas aż tak bardzo seksowne. Odpowiedź jest między innymi tutaj. To jest akurat portal dotyczący szkoły pierwszego klienta i teraz startowanie dowolnego produktu albo dowolnej usługi jest bardzo proste. Musimy najpierw poznać naszego klienta, wybrać najlepszy pomysł, jeżeli mamy ich wiele, jeżeli nie, to po prostu słuchać klienta, upewnić się, że klient ma problem, czyli dobra, powiedział, że ma problem, ale czy faktycznie ma problem, zweryfikować swoją ideę, czyli powiedzieć klientowi, że hej, mamy produkt, czy kupisz, jak kupuję, to super, no i pierwszy klient, oferta, płatność i to tyle. Naprawdę, to jest tyle. I w każdej branży, w dowolnej niszy możemy takie coś wdrożyć. Ludzie popełniają błąd w tym całym procesie, że wybierają inne drogi na skróty, a nie ma nic lepszego i dalej dostaję pytanie nawet od studentów, hej Mirek, ale czy jest może jakaś inna droga, może jakieś reklamy zrobię i tak dalej. Nie, no pogadaj z klientami, posłuchaj potrzeb, jeżeli czegoś potrzebuje, to dostarcz. I to tyle. I masz już biznes działający. Jeżeli nawet nie wiesz, co chcesz klientom dostarczać i oni też nie wiedzą, jak to ma być dostarczone, mamy na przykład Takie coś jak aplikacja pomysły na biznes kropka akademia kropka p l. Też link jest poniżej. Można sobie tutaj wziąć i wybrać dowolną rzecz, konsultację, concierge i tak dalej. Załóżmy concierge. Wchodzimy na concierge, mamy tu opisy, przykłady. Cały czas rozwijamy, ale jest wiele modeli, które można używać i które po prostu można zobaczyć, jak inni robią i wdrożyć. Sprzedaż pierwszej rzeczy jest banalnie prosta. O, tu jest problem i to jest właśnie część e, programu, który się nazywa Szkoła Budowania Firmy. Dzisiaj nie polecam żadnych linków jeszcze, ale to ważne jest to, że cała ta kwestia wdrażania procesu, żeby firma nasza dalej się rozwijała, czyli od kwestii zatrudniania, struktury, procesy operacyjne, finansowe, marketingowe, sprzedażowe. Swoją drogą to nasza nowa strona e, sprzedażowa. Niedługo będzie dostępna. Ale no właśnie to jest najtrudniejsze. I teraz o ten aspekt od zera do jednego dla osób, które nigdy nic nie robiły, jest bardzo wielki. Jest to duży temat, bardzo duży, nazwijmy to duży. Ale jeżeli chociaż raz robiliśmy ten proces, wiemy, że on jest powtarzalny. Możemy go używać w dowolnej firmie, przy dowolnym modelu biznesowym i wtedy ta kwestia od zera do jednego jest po prostu małą rzeczą. Naprawdę. Odzywamy się do klientów, pytamy, jaki mają problem, model biznesowy rozwiązujemy, bach, są pieniądze. O to jest największym problemem. To jest duży bardzo problem. Dlatego nam osobiście w tej chwili bardzo przyświeca idea kupowania firm, bo tam już te procesy marketingowe, operacyjne, finansowe są już wdrożone. Są już jakieś struktury i to działa. I to jest my, dosypując do tego całego elementu naszą wiedzę marketingową, nasze procesy operacyjne, nasze modele biznesowe, które działają, jesteśmy w stanie bardzo mocno rozwinąć takie firmy, dlatego nas ten temat mocno teraz interesuje. Jadę właśnie na spotkanie z nowym C E O firmy Chmurowisko, e, więc też się jaram. Swoją drogą nowy C E O firmy Chmurowisko to był pierwszy klient firmy Chmurowisko, gdy jeszcze byłem jednoosobową działalnością, e, o czym za chwilę. I właśnie dlaczego ci o tym mówię, bo jakiś czas temu przeszło mi przez myśl, nawet mówiłem na vlogu i pisałem w internecie, że myślę o tym, żeby startować nowe firmy w takim modelu, że dołącza do nas osoba i się uczymy i tak dalej. Natomiast odszedł mi ten element z głowy. Bardziej, o wiele chętniej w tej chwili rozważamy i też myślimy o tym bardzo mocno, żeby wdrożyć jakiś system tworzenia nowych menadżerów do naszych firm, do firm, które będziemy przejmować i które będziemy budować, bo to jest mega ciekawy aspekt do rozważenia, bo gdy mamy wdrożony pewien model działania firm, to aby poznać, jak one działają, trzeba mieć odpowiednie umiejętności, doświadczenie, więc myślimy o tym, jak to wdrożyć. Ale startowanie firm jest bardzo proste, skalowanie tych firm jest bardzo trudne. Panie i panowie, nowy C E O Chmurowisko.
A to nie ten pan. Dzień dobry, Michale.
Dzień dobry, Mirku.
A widzisz siebie w tym. Michał, co dobrego u ciebie? W ogóle musisz pokazać nam tatuaż swój. To jest najciekawsza rzecz.
Proszę bardzo.
Wow, a to jeszcze wyżej jest.
To jest jeszcze wyżej, jeszcze jest też z drugiej strony.
Nice.
I jeszcze jest jeden, którego nie pokażę.
A gdzie jest?
E, na łydce, ale jest za zimno, więc, e, więc nie widać.
I dzień dobry, pozdrawiam już z domu. I wykorzystywanie swojej marki osobistej do różnych rzeczy związanych z biznesem jest po prostu cudowne. I pamiętajmy jedną bardzo ważną rzecz. Przy budowaniu naszej marki osobistej nie chodzi wcale o to, żeby mieć posty, które widzą miliony osób. Nie. Chodzi o to, żeby określona ilość naszych odbiorców, dzień dobry, miała o nas odpowiednie zdanie i traktowała nas w taki sposób, jak powinni nas traktować. Czyli zawsze troszeczkę nawet lepiej niż my sami o sobie myślimy. Chociaż dobrze jest dobrze myśleć o sobie. Ale z mojego punktu widzenia budowanie marki osobistej pomaga mi osobiście w tym, żeby właśnie budować firmy, znajdywać świetnych ludzi. To, że Grzegorz do mnie dołączył, to, że Michał dołączył, to, że Damian dołączył, to były kwestie tego, że po prostu robiłem promocję siebie w pewien sposób, odpowiedni sposób. I teraz wykorzystam też tę opcję dla swoich potrzeb. I jestem pewien, że właśnie to, co teraz powiem, bardzo pomoże mojej firmie. Dlatego też yy, przypominam, że właśnie rekrutujemy trzy osoby do Akademii nowe. Niedługo się pojawi jeszcze więcej osób, znaczy cztery osoby. Dwa razy Customer Hero, Community, community, community Manager, czyli osoba od zarządzania głównie Facebookiem. Ta osoba siedzi praktycznie sto procent czasu na Facebooku i frontend dewelopera do wsparcia naszego zespołu technologicznego. Oczywiście jak nagrywałem ostatnio szkolenia a propos marki osobistej, doszedłem do tego, jak to jest dość skomplikowany proces, bo większość materiałów, które tego dotyczy, albo idzie bardzo hardkorowo po archetypach marek i tak dalej, albo idą po tej drugiej stronie na zasadzie zrób logo, zrób stronę. Całkowicie nie chodzi o to, żeby mieć logo, mieć stronę, nawet sobie wybierać na początku archetyp. Chodzi o to, żeby wiedzieć dla kogo i co mówić i w jaki sposób to komunikować. Tak jak ja w tej chwili, mimo tego, że mam pięć firm, to raz na jakiś czas przemycam pewne rzeczy dotyczące pewnych moich firm w różnych miejscach, między innymi tutaj na tym vlogu. Tak więc, jeżeli ktoś ma ochotę startować do naszej firmy, gdzie jest fajnie, ale bardzo ciężko, uprzedzam, to zapraszam, Akademia Peloman na Kariera, link też poniżej tego wideo. Pozdrawiam, powodzenia w budowaniu firm i mam nadzieję, że kiedyś Twoją spółkę kupi jedna z moich spółek. Dzięki bardzo, pa.